Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem przedstawić wam materiał oczywiście z Steala Wojanek. I tak, sytuacja wygląda następująco, że naprawdę bardzo dobry zrzut tutaj jest. Jak sami widzicie, po lewej stronie mamy mityczny zrzut i udało mi się jednego mityka podnieść i zobaczcie, jaki on jest. 1 100 000 na sekundę, więc to jest naprawdę kosmos. Sprzedałem tu również dwa inne takie gorsze wojanki, ponieważ, nie wiem, wydaje mi się, że ten serwer jest jakiś po prostu OP, ponieważ idealnie wszedłem na serwer i znalazłem dwa mityczne spawny. Jednego nie udało mi się podnieść, ale to był taki, a drugi to był właśnie ten, czyli endermanowy, również diamentowy, więc naprawdę nieźle. No więc tak, akcja wygląda następująco, że jeżeli jakiś fan z wojanków ogląda mnie aktualnie i widział moje odcinki z... O kurka. Widział moje odcinki z gry Blockstar Planet, no to akcja wygląda następująco, że jeżeli macie tam jakieś fajne konto, to właśnie robię taki malutki event w tej grze, właśnie, bo będę oceniał wasze konta, więc jak chcecie, no to możecie wbić na BSP i tam podpisać się pod najnowszym skinem z takim wykrzyknikiem. Dobra, a teraz tak, zacznijmy jakieś wojanki. No, były jakieś dwa epickie mityczne, tutaj mamy jeden gwarantowany bohater mityczny za 10 minut będzie. Nie wiem, czy będę czekał do tylu, ale wiem tyle, że ten ziomek w ogóle jakoś kradnie. <laughs> I ma jakieś gówno nakupowane. W ogóle jak wszedłem na ten serwer, to jakiś gościu mnie ciągle bił, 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 bił. Ale jak widzę, chyba nie teraz. Odbierz legendarny wojanek. Aha, randomowy wojanek. Legendarny. Legendarne nie są w sumie takie mocne, więc jakoś się tym nie jaram, ale dla początkujących to zapewne fajny zastrzyk do gotówki. Okej, brat chciał mnie <laughs> okraść, ale go wywaliłem. Tak dosyć solidnie wam powiem. <laughs> To było śmieszne w sumie. Dobra, kradnięcia. No, jakiś gościu ma dużo kradnięć, tak patrzę, ale to są większość cheaterów, bo na poprzednim materiale z tej gry, nie wiem, czy widzieliście, ale no po prostu ziomeczki mnie atakowały na cheatach. Więc no nie za fajnie wam <laughs> powiem. A w jakim sposób? Po prostu chłop na niewidzialności, czy latał sobie po prostu po całej mapie i mógł przenikać przez bramy, przez te lasery, więc tak szczerze zamknięcie bazy nie skutkowało, więc warto w tej grze często być po prostu w bazie i tak dalej, bo ktoś ci nagle może wejść i okraść i tak dalej. Czekajcie, co to za... A, palion wojanek. No dobra, myślę, że to będzie coś bogatszego. Nie, tak szczerze zobaczmy. Ile to już uzbierało pieniędzy? Po 200 milionów, tutaj 200, 250 nawet.
Ty podniosę to i w ogóle licznik gotówki mi się u góry nie powiększył. Ale mamy już 2400. Fajnie by było być w jakiejś topce, tak szczerze, nie będę ukrywał. Chciałbym tu być. Nie wiem, może to jest trochę głupie, ale serio tak mam w głowie, żeby być sobie w topce. Kiedyś. Kiedyś, jeszcze niedawno ziomeczek miał 13 w topce, a teraz mamy 14, więc regularnie tu ktoś gra w tej topce. Co mi utrudnia trochę grę, nie będę ukrywał. Ale dobra, przed chwilą miałem jakąś czkawkę mutant, ale na szczęście już jest wszystko ok. W ogóle jak wyglądają gracze w tej grze? Bo nie widzę. Co to są za... Co? Admin mode panel, kurde, za 2000 ponad robuxów. Czy to jest ta cena? Czy ta? Nie, no chyba to, nie? Co jest? Nie wiem, co mi się tu włącza i tak dalej. Nie wiem, nie wnikam. Może zostawię to na tym, że nic nie będę robił. Okej, brat mi uderzył. Jakby był zabawny, to spoko. Co my tu mamy? Jakiś ognisty wojanek. Ale same takie średniaki jak na razie lecą. W ogóle jest jakiś nowy wojan. Jest 44 osioł wojan limitowany i X7 wojan limitowany. Nieźle. Fajnie by było, jakby autor miał więcej po prostu, nie wiem, wojanków czy coś. A właśnie, tutaj mi się nie wyświetla, bo jest diamentowy. Ten też jest diamentowy w ogóle. I pewnie tyle one tak... I temu one tak dużo kosztują. W ogóle jaki farcik, że akurat się udało trafić takie. Bo jakby pewnie był zwykłym, a nie diamentowym, to by mniej dawał, tak samo jakby był na przykład, nie wiem, złoty czy coś. To też by mniej dawał, co nie? W ogóle nagrywam to, a pod nosem mam obiad i jestem ciekaw, co to tam jest, nie? W sensie wiem, co jest w obiedzie, ale no nie mogę za bardzo teraz jeść, no. Blok szczęśliwego administratora, o co chodzi? Ktoś to kupił? Tak się pojawiła taka informacja. A nie, <laughs> po prostu można kupić. Pozostało 7. Za 102 robuxy. Tak średnio bym chciał, tak średnio. Pewnie tam nic fajnego nie wylatuje z tego, ale dobra. Brat chce mi ciągle uderzyć. Ej, to jakiś złoty, więc limitowany, legendarny, sorry. Okej, no niby fajny, fajny i tak dalej, ale... No nie. W sumie mam za darmo za minutę. Będzie. Dobra, kupię go, bo jest chyba bardziej wart niż co niektóre moje wojanki. A poza tym mam również miejsca wolne, więc można by było go tu dać. 16 tysięcy on tutaj daje. To na przykład nie wiem, jeszcze tego bym sprzedał. Mam dwa miejsca na coś sensownego, ale wątpię, że tu coś poleci, tak szczerze, widzowie. Wątpię. Zobaczymy, co będzie za te 40 sekund. Jeszcze się działo. No ale nie wiem, jak na razie jest kaszanka. Sorki w ogóle za brak montażu tego filmu, aczkolwiek po prostu mam troszeczkę mniej czasu i bym chciał nagrać tyle filmów, ile mogę, ale no po prostu nie będę mógł za bardzo ich montować.
Nie wiem, widzę, tak szczerze, wydawało mi się, że będzie coś fajnego, a tu tęcza jakiś. Okej, ziomeczek sobie kupił z dzikim skinem. Myślałem, że jak to zniknie w prawym górnym rogu, to coś się pojawi, czy coś, a tu dupa. <laughs> Po prostu ta oferta się skończyła. Więc nieźle. Nie wiem po co, ale go uderzę, że sobie odleciał. Dobra, w ogóle zaraz 8 minuta filmu. Oj, mamy wojanka. Mityczny wojan. Chodź tu. To minęło ile? Za 2 minuty powinien być jeszcze jeden. Dobra. Poczekam, może coś sensowniejszego jeszcze tu będzie, ale mamy tego wojana. Ej, super. Tak szczerze, super. Nie miałem go chyba jeszcze. Gdzie on tu się zrespi? Tutaj 480 tysięcy, ten 500, ale jest w wersji gold, a ten zwykły. Więc trochę nie fart, że zwykły nam wyleciał, bo są tańsze, co nie? Ale i tak fajnie, że go mamy. Kurka. Jakby się jeszcze okazało, że tego trzeciego mitycznego bym zakupił za te 2 minuty, to tak szczerze super sprawa, bo trochę ich będę miał wtedy. 4, 3 mityczne bym miał. I oby to był jakiś taki fajny, proszę, jakie są mityczne w ogóle, jak one tutaj wyglądają. Kurka, tutaj dwa są najgorsze, a tu mam jakieś różne kolory wojanków. My mamy Endermana, więc to jest jeden z najlepszych, ale mamy jeszcze jednego, Good wojanek. Więc fajnie by było jakby... Ej, coś się zrespiło. Czy to chodzi o tamtego, poprzedniego? Kurka, mi się zaraz zakończy ten. Kraty, więc czekajcie. Pyk, pyk. Chyba że ten good wojanek, co tu jest napisane, ten to mowa tutaj była o ten, którego już zakupiłem. Właśnie, gwarantowany mityczny za minutę 10. Więc na spokojnie, czekajcie. To jest końcówka praktycznie, ten mi pod bazą kampi. Minuta 10, dobra. Tam załóżmy jeszcze minuta, a za 40 sekund ma zamknięcie tego, więc mogę stać pod tym. Kurde, bratku, wypadł mi stąd. Chociaż nie ma tu w prawym górnym rogu pokazane, kto jest, a kto nie ma. 40 sekund, dobra, 40 sekund. Od teraz, załóżmy. A ja mam tutaj, no właśnie, no czyli dam radę. Co to jest? Co tu idzie? O kurde! Good wojanek, mówiłem o nim. Ale on jest mega słaby. Dobra, wstawaj, Fikus, wstawaj, ej! Dobra, jakiś bambik mi wszedł do bazy. Mityczny good wojanek, ale on jest słaby. Ziomek, wypadł stąd. Robisz. Dobra, kupuję jakieś... Tu coś się jeszcze dzieje. Ile tych mitycznych wojanków mam? Ej, podoba mi się to. Wypadł stąd. Dobra. Kupuję tego wojanka jeszcze jednego. Co tam jakiś wyleci.
Nie wiem, ziomek, ty sobie stąd idź. <laughs> Wypadł stąd. Wlecie ten mityczny, ten epicki, coś tam, coś tam. O, pięknie. Okradajcie go, okradajcie go. Nie trzeba było być taki łasy. Dobra, nie ma tu chyba już nic więcej, a jest 10. minuta. Więc ja po prostu zakończę ten film. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.